Przed Tobą nowoczesna technologia. Urządzenie, system do rewitalizacji wody kranowej do wody żywej, wody o parametrach wody źródlanej, czyli jakiej? Wody czystej, wysoce alkalicznej, z ujemnym redoks, czyli z aktywnym wodorem i co najważniejsze, drobnocząsteczkowej, czyli takiej, która wchodzi do Twojej komórki i umyje ją pięknie od środka. Jeśli poszukujesz systemu, który zrobi porządek w Twoim organizmie, nawodni Ciebie, to właśnie jest to Aqua Tech. Pierwszy filtr Aqua Tech to jest wkład sedymentacyjny. Wkład ten filtruje wszystkie zanieczyszczenia, które mają wielkość do 5 mikronów. Co to jest? No oczywiście wszelkiego rodzaju osady, piasek, rdza, muł rzeczny, chlor i jego trujące pochodne, pestycydy, detergenty, fenole i inne zanieczyszczenia mechaniczne o przekroju do 5 mikronów. Drugi filtr z węglem aktywnym ma też zadanie zmiękczyć wodę, ale przede wszystkim redukuje zanieczyszczenia mechaniczne, chemiczne, mikrobiologiczne, a także poprawia smak i zapach wody. Filtr zapobiega osadzaniu się kamienia kotłowego. Trzeci filtr to serce tego systemu, czyli membrana kapilarna. Wielkość oczka to jest 0,05 mikrona. Ta wielkość membrany pozwala na zatrzymanie wirusów i bakterii chorobotwórczych. Czwarty filtr to Redox Booster. Tutaj tworzy się ujemny redoks. Jest to bardzo ważne, ponieważ ten redoks tworzy się na dedykowanym złożu mineralnym połączonym z kryształem górskim. Podnosi się również tutaj pH wody nawet do 9,5, tworząc w ten sposób odczyn alkaliczny. Duży ujemny potencjał redukcyjny może dochodzić nawet do minus 300 mV. Wytwarza się oczywiście aktywny wodór w wodzie, który jest bardzo cenny i ma ogromne właściwości prozdrowotne. Bardzo ważne jest to, że to wszystko dzieje się bez prądu na złożach mineralnych.
Piąty filtr to złoże dolomitowe. Jest złożem mineralizującym, jonizującym. Dostarcza organizmowi odpowiedniej ilości wapnia i magnezu. Po przejściu przez ten filtr nie musisz się martwić, że Twoja woda jest destylowana i jałowa. Właśnie tutaj, w tym miejscu Twoja woda dostaje odpowiednich minerałów, które potrzebuje Twój organizm.